Twój smartfon ćwiczy Twoją cierpliwość, a do końca umowy daleko. W Plusie nie musisz czekać, aby wymienić smartfon na nowy. Teraz smartfony Honor taniej nawet o 2000 zł. Plus.
Moda na świadome zawsze w Kauflandzie. Świadome odżywianie dzięki setkom produktów i wiesz, co jesz. Teraz napój roślinny Alpro Barista 5,99 za opakowanie przy zakupie dwóch, a awokado Kabio dwie sztuki 6,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
Przeciągi tu macie.
To bestsellery w akcji.
Szkoda, żeby przeleciały przed nosem. O! Faktycznie!
To nasze bestsellery. Na przykład piekarnik Electrolux taniej o 300 zł. Płyta indukcyjna Electrolux 1989. A do tego aż 30 rat 0% i do kwietnia nie płacisz.
Wybierz Nurofen, gdy dopadnie Cię nagły ból i sięgnij po naszą najszybszą kapsułkę, która wchłania się 3 razy szybciej niż tabletka. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A teraz nowość. 15% mniejsza, łatwa do połknięcia i tak samo szybka jak dotychczas. Odkryj najmniejszą kapsułkę Nurofen Express Forte Mini.
Męczy cię suchy kaszel i do tego podrażnione gardło? Podwójny problem wymaga podwójnego działania. Nowe leki Strepsils Natur to podwójne działanie na kaszel i podrażnione gardło. Ochronna warstwa uwalnia od kaszlu i koi gardło. Pożegnaj podwójny problem dzięki Strepsils. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nowość. Leki Strepsils Natur.
Czym będzie zajmować się firma?
Robotami.
Budowlanymi, remontowymi? A, twój PKD. Zabawki i edukacja.
Na starcie firmy pomoże Ci księgowy na wideo i bonus na łatwiejszy pierwszy rok. ING, Twój asystent w zakładaniu firmy.
Fajnie tak otworzyć coś swojego.
Ta, na starcie lekko nie było. Po prostu lubię to, co robię.
Wiemy, jakie wyzwania czekają przedsiębiorców, dlatego mamy narzędzia, które pomagają prowadzić biznes. Na przykład e-pożyczkę już od początku prowadzenia działalności. Otwórz konto firmowe online za 0 zł. Santander Bank Polska.
Jadę, a tu opona poszła i lecę prosto na latarnię.
Nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko poleciłem ochronę szyb i opon.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę sam lub z pomocą agenta.
Wiesz, co Inovox potrafi w minutę? Zamienić Na.
A może pójdziemy gdzieś jeszcze?
A twój okropny ból gardła?
Jaki ból gardła?
Inovox Express w minutę usuwa ból gardła. Zwalcza też jego przyczyny. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A gdy infekcja gardła się rozwinęła, weź maksymalnie silny Inovox Ultra i zamień na.
O, pracuj.pl.
Ciężka atmosfera w pracy.
No raczej. Dawaj, wytropimy lepszą. O, na tym położę łapę. No, tu to od wejścia czuć dobrą karmę.
Pracuj.pl. Sprawdź, czy nie szukasz.
Gdy do Europy dotarły ziarna kakaowca, nikt nie przypuszczał, że kiedyś powstaną z tego dzieła sztuki tak kuszące. Ale trzeba się oprzeć.
Na szczęście w banku Credit Agricole nie musisz się opierać. Otwórz konto, załóż lokatę nawet na 6,5%, a z odsetek korzystaj na bieżąco, miesiąc po miesiącu.
No i pysznie.
Bank Credit Agricole.
Andrzej, masz chwilę dla siebie. Tak. Więc wpłacasz do Eskarbonki na 34. finał. I to jednym kliknięciem.
Tak.
Pomagaj bezpiecznie i wygodnie dzięki Eskarbonce od Mastercard. Pomagać pełnym sercem. Bezcenne.
Disney. Najpiękniejsze powieści. Arcydzieła animacji Disneya. W luksusowym wydaniu kolekcjonerskim. Tom pierwszy. Piękna i Bestia. Tylko 9,90 w kioskach i na kolekcjapowieści.pl.
Władcy Polski. Wyjątkowa seria książek o dziejach naszej ojczyzny. W każdym tomie reprodukcje i mapy. Numer pierwszy Bolesław Chrobry. 9,90. Już w kioskach i na kolekcja wladcy.pl.
Postanowiłem, że zapisuję się na siłownię.
A mama postanowiła, że będzie więcej czasu spędzać z nami.
A mamusia dotrzymuje postanowień noworocznych tak jak ja?
A my w Polsat Box postanowiliśmy mieć super oferty i słowa dotrzymujemy.
Mój tani weekend i moje promocje w mojej Biedronce pozytywne emocje.
W ten piątek i sobotę winogrona jasne bezpestkowe na wagę 13,99 za kilogram oraz tylko z aplikacją. Szynka wieprzowa bez kości pakowana próżniowo Kraina Mięs 7,99 za kilogram, a koncentrat pomidorowy Pudliszki 2,50 za każdą z dwóch sztuk przy zakupie dwóch. Do tego ser żółty w plastrach Gouda Światowit 14,89 za opakowanie. Biedronka.
Codziennie niskie ceny.